Witam, witam, siemaneczko, z tej strony Maxima, to jest kolejny odcinek z gry Robocraft. Cóż, jak widzicie, coś się zmieniło. Co to jest? Oto nowy patch. Bitwa o ziemię, tak go nazwali. Battle for Earth. I co dodali? Jak tutaj możecie takie duże zauważyć new, czyli nowy game mode, nową mapę ziemi i awatary. Nie wiem, o co chodzi z awatarami, ale dodali nową mapę, gdzie można się nawalać oraz jeden game mode, który jak będzie dla nas dostępny, to oczywiście skorzystamy. No, się najpierw zalogujemy. W ogóle pierwszy raz uruchamiam tą grę z tym patchem, więc nie zdziwcie się, jak nie będę wiedział. Jak nie będę wiedział co i jak. Dobra, skrzyneczkę sobie otworzymy tą naszą, dobra, szybciej. Nie obchodzi mnie to. Bardziej what the fuck? Awatary! Aha! I można swoje custom awatary odblokować, tak? Jak ma się premium. Rozumiem, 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 rozumiem. Fajne. Nieźle wymyślili. Dajmy sobie taki. Okej. Damy sobie na mocnego fulla i zobaczymy, o co chodzi z nowym... O. To jest ten nowy tryb. Team Deathmatch. <laughs> Okej. Zagramy Team Deathmatch. Pewnie na mapie Ziemi. Super, super, ekstra, pasuje mi to. Mam nadzieję, że szybko nam wyszuka wrogów. Okej. Patrzcie, aha, to będzie widać każdą swoją ikonkę przy starcie rundy. I możliwe, że tą ikonkę da się wklepać gdzieś w pliki gry albo coś takiego i ją tu dać. Legitnie, powiem wam. Okej, i o co tu chodzi? O Boże, o co tu chodzi? Fajna mapa, Boże, bitwa o ziemię. Super, super. Po prostu mamy zabijać tyle? Nie wiem. Okej, zaczynamy.
This is Team Deathmatch.
Aha!
Kill the enemy team to win.
Aha!
The first team to reach the target total wins.
Aha! Ten, kto pierwszy zabije 25 z teamów, wygra mecz. Okej, nie ma żadnych punktów do przejmowania, jest po prostu nawalanka. Spoko. Podoba mi się to. Troszeczkę lagi czuję.
Spotted.
Pierwszego zapierdzielimy. Tak jest. Pierwszy kill dla nas. Spoko. Super. Bitwa o ziemię. Zarąbiście. Pasuje mi to. Pasuje mi taki temat. O. Pierdzielony snajper. Myślę, że snajperzy będą naprawdę patologią w tej grze. No nie, nie mogę go <laughs> trafić. No i nasz ginie samolot. Nie grajcie samolotami w tej grze. Czemu? Aha, ja jestem tam z boku wrócony i wszystko co idzie. Dobra, dobra, dobra. Ogarnę, ogarnę. To będzie troszkę trudne do obczajenia. Ale patrzcie na to. Jak już ogarniemy gościa, wszystko co on sobą reprezentuje, to ginie. Mamy pierwszy kill po naszej stronie. Dla nas znaczy. O. Dobra, dawaj stary. <laughs> Kto wygra? Mam ile HP? 40, ok. Gościu zginął. O, spoko, drugi kill dla nas. Jest 3-3 w killach. Subcio, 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 subcio. Nie dajemy siebie, kurde, rozwalać. Nie jesteśmy ciotami, ale jest 3-4. Wszyscy się kryją. Nas jest czterech. Jeden gościu wyszedł. Dlatego nas tak miotą. No i mają też snajpera w drugim teamie. Okej. Aha, i awatar im się uświetla, jak ich zauważymy. Mój też pewnie, nie? Patrzcie na to. Niestety muszę cię zawieść, gościu. Ale nie mam takich słabych działek. 4-4. <laughs> Oho. Najbardziej będą mnie chyba wkurzali w tej grze snajpery. Pomogę mu nawet tym, co mam. Wiecie, żeby nie wyrypał się. Ale teraz uderzymy w niego całą artylerią. Super. Cholerny snajper. Oho. <laughs> Jeden raz go walnęliśmy. 6-4. Mimo że grają w pięciu, to i tak przegrywają. Mi to bardzo pasuje. Nie powiem, że nie. O, tutaj jest. Ale go rozczaskaliśmy.
Obróć się i nawalaj tego frajera. Okej, rozwaliliśmy już pięciu. <laughs> Spoko. Za to powinno być bardzo dużo punktów. Tak, ale nie mamy wszystkich. Tam jest gościu. Zauważajcie zawsze ludzi. O kurde, z daleka nas nawala. Musimy uciekać. Dobra, tu jest gościu. Nawet dwóch. Nie mogę im dać, kurde, żeby mnie rozwalali. Najbardziej chyba jestem nieodporny na snajpery. Snajpery właśnie. Dobra, subcio. Gdzie mamy? Coś czuję, że ten tryb będzie dłużej trwał niż te nawet Capture the Flag, <laughs> jak to nazywam. A tu jesteś, kurde, ukrył się. On chce nas załatwiać zawsze tymi gównianymi. Fuck, dwóch tam idzie. Musimy się cofnąć. Fuck, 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 fuck. Okej. Jesteśmy prawie cali. Dobra, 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 nie może nas rozwalić, tylko 40 mamy procent HP. Dobra, mój team się nimi zajmie. Ostrzela ich. Wyciągnąłem ich na otwartą przestrzeń, o to mi chodziło. Muszę się uleczyć i go rozwalę moją serią. Dobra, już nie ma co. On się tu skryje, a ja go zajdę i rozpierdzielę, a jednak nie. W teorii jednak. O kurde, giniemy tak często? 7-7 już jest. Nie damy rady, to będzie kurde smuteczek. <laughs> Dobra. Poczujcie moc kurde tanka. Niech nas z tyłu nawalają, my to nie odczuwamy praktycznie. <laughs> Mamy osłony, nie? O, dzięki za uleczanie. Jesteś fajny koleś, ale muszę zdjąć tego gościa. Niestety. <laughs> Jest 10-8 dla nas. Okej, to będzie bardzo, bardzo taktyczny tryb i bardzo mi się podoba. Czekałem na takie coś. Że wiecie, że nie ma żadnego głupiego przejmowania flag, tylko się liczą, kurde, ostra, niepohamowana siła. W końcu jakiś tryb, gdzie wszyscy się wyżyją. Ten stoi awczy? What the fuck? Wypierdzielaj ode mnie, kurde, snajperze, nie lubię snajperów. O, o! What the fuck? <laughs> Zniszczyłem go. Wow! Tu idzie ten, kurde, wąs z tym gównianym ostrzem. Tylko byś to ostrzem nawalał. <laughs> Już 8 zabiliśmy. Lol. Powiem tylko lol. Zauważajcie ich. Ej, ej.
Muszę go rozwalić, wkurza mnie ten snajper. 12-9, jeden z naszych się ciągle wypierdziela. Uff, jest ciężko. Ale podoba mi się ta mapa. Ten gościu w ogóle ma jakieś ciała? Ma snajperę, cholera jedna. Dobra. Nie bądźmy tacy otwarci. Gdzie jest gościu, który ciągle nawala? Zaczajmy się na nich. Mamy tylko jedno działo zniszczone. Okej. Okay. Jedno mu zniszczyliśmy. Dobra. Wybacz mi, gościu. Ale musisz zostać zniszczony. Kurde, tu snajper się czai. Nienawidzę takich typków. Dobra. Gościu nie wie, co go spotkało. Oj, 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 oj. Nie mogę mu dać. Skin. Dobra. Muszę ucieknąć. Czy tam uciec. Oj, 10%. Aj! Zabił mnie. Niedobrze. Przynajmniej pociągnąłem za sobą 9, nie? Uff, raz zginąłem, 9 zabiłem. Na moim poziomie, na moim CPU to jest dość dobrze. Kurde, jeszcze 16 zginął. 13. Jeszcze potrzebujemy dwa razy tyle killów. To będzie trudne. Postaramy się. Już wiem, w co będę grał. Z czym będę... Ej, tamten jest awczy? Nie. Myślałem. Ej, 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 ej. Muszę sobie, kurde, snajperę dopasować tutaj gdzieś na górę. Jak tam chcą, to będą mieli, kurde. Jak tak chcą, to będę też hamem. Spoko. Dobra, zaczajmy się na niego. Dobra, dostał ostro. Ej, snajper, wypierdzielaj ode mnie. No, kurde, zniszczyliśmy jednego. Dobrze, gościu. Jeden gościu tutaj gra. Ma się dobrze. Ale dostałem lagi. Kurde. Ajajaj, niszczy mnie. Muszę tyłem uciekać. Tyłem, tyłem, tyłem.
A, będzie ciężko uciec przed nim. Ale kurde, 20 CPU, fuck. Jak ja nienawidzę takich robotów. Ja pierdzielę, skaczę, to muszę mieć coś, co go skontruje. Zresztą nas jest ilu? Nie, nie uleczaj się. Frajer. Dostał kurwa cepa. Dobra, dostaję cepy. Jeszcze więcej. Muszę się troszeczkę podleczyć. Team Victory! Czas! <laughs> LOL! Ej, tu jest czas! Zapomniałem o tym. Wygraliśmy. Jestem pierwszy. Zdobyłem mistrzostwo. 9 killi. Dobra, Lord Archilan był lepszy w killach, ale ja za to wykierowałem team. Pamiętajcie o czasie. Czas jest najważniejszy. Ciekawe, co ze skrzyń dostaniemy. Dobra. Okej, goldy. Czemu nie? Czy to jest maksymalna skrzynia, jaką możemy dostać? Naprawdę. Do Team Deathmatch. Jestem zniesmaczony tym faktem. W sumie całkiem fajne. I tylko takie rzeczy. No nie. Dajcie 4 rzeczy plus skrzynkę plutonium. Chyba że trzeba do końca doczekać. Nie wiecie, 15 kili to za mało. Napiszcie mi w komentarzach, jakie wasze są oceny tego trybu, czy go pochwalacie, czy nie. I ogólnie rady. Miałem farta, wygrałem <laughs> pierwszą bitwę o ziemię, więc jest dobrze. No i co? <laughs> Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. <laughs> Ale fajne tu jest, mocny full. <laughs> Zadbali każdy szczegół. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, mówcie znajomym, że jest coś takiego jak Maxim i mam nadzieję, że dużo komentarzy będzie odnośnie tego trybu. Powiecie mi kilka fajnych, przydatnych rzeczy, jak zwykle to robicie. Bardzo mi się miło czyta komentarze i odpowiada na każdy. Tak, dokładnie. No dobra, na razie trzymajcie się, cześć, do usłyszenia w następnym odcinku.